W Związku Radzieckim kobiety sięgały po wódkę z taką samą desperacją jak mężczyźni, bo była to jedyna droga ucieczki od dusznego systemu. Na blokowiskach robotniczych wieczorami kobiety piły w kuchniach tak długo, że całe klatki schodowe pachniały spirytusem i dymem papierosów. Na wsi kobiety potrafiły usiąść razem w oborze, otwierały butelki samogonu i piły, śmiejąc się i płacząc w tym samym czasie, aż mdlały na słomie. W biurach partyjnych kobiety nosiły alkohol w torebkach, popijały w toaletach i wracały do pracy z drżącymi rękami i zamglonym wzrokiem. Na weselach panny młode często padały pod stołami szybciej niż ich mężowie, a goście traktowali to jako normalny element uroczystości. Bywało, że gospodynie domowe w środku dnia zasypiały na kuchennym stole z pustą butelką, a sąsiedzi już nawet nie reagowali na te obrazy. Na zebraniach pracowniczych kobiety wymieniały się kieliszkami pod stołem, bo bez alkoholu nie były w stanie wysłuchać propagandowych tyrad. Kiedy brakowało wódki, kobiety piły płyny techniczne, perfumy i lekarstwa, co kończyło się halucynacjami, a czasem śmiercią w męczarniach. Na targach można było spotkać kobiety, które za jedną butelkę oddawały całe ubrania, biżuterię, a nawet pamiątki rodzinne z przeszłości. Lekarki i urzędniczki chowały butelki w szafkach, bo nawet najbardziej odpowiedzialne zawody nie chroniły przed obsesją na punkcie alkoholu. W zakładach pracy kobiety często znikały do magazynów, gdzie piły po kryjomu, a potem wracały na stanowiska w stanie całkowitego odurzenia. Na stypach żałobniczki zamieniały się w pijane grupy, które zamiast płakać krzyczały i śpiewały, upadając na trumny i stoły pełne butelek. Niektóre kobiety piły od rana do nocy, tracąc świadomość dnia i nocy, a jedynym celem życia stawało się kolejne napełnienie kieliszka. Najbardziej szokujące było to, że widok pijanych kobiet nie budził już zgorszenia, lecz obojętność i pełne milczenia przyzwolenie. Samogon był królem życia codziennego, a kobiety nie tylko go piły, lecz same pędziły w domach, traktując to jak gwarancję przetrwania. W pociągach podróżniczki nalewały sobie alkohol do metalowych kubków i piły, aż całe wagony zamieniały się w pijane, hałaśliwe bary na kółkach. Na ulicach wielkich miast kobiety zataczały się między sklepami, siadały na chodnikach i zasypiały, a przechodnie mijali je obojętnie. W fabrykach kobiety wypijały dziennie po kilka butelek, wracały na taśmy i udawały, że wszystko jest normalne, byle utrzymać pracę. W szpitalach pacjentki chowały alkohol w szafkach i piły po nocach, a pielęgniarki przymykały oko, bo same robiły dokładnie to samo.
Bywało, że kobiety piły spirytus medyczny albo denaturat, narażając się na ślepotę i potworne bóle, ale pragnienie było silniejsze od strachu. Na podwórkach tworzyły się grupy pijących kobiet, które siedziały godzinami z butelkami, wyśmiewając wszystko, co kojarzyło się z władzą. Gdy brakowało pieniędzy, kobiety potrafiły oddawać ostatnie ubrania albo swoją pracę w zamian za dostęp do alkoholu u lokalnych handlarzy. W czasie świąt państwowych kobiety brały udział w pochodach, a potem wracały do domów i do rana piły wódki, tańcząc w pijanym transie. Bywało, że kobiety zamykały się w piwnicach i piły samotnie, znikając na całe dni, aż znajdowano je nieprzytomne na zimnym betonie. Najbardziej przerażające było to, że alkohol wśród kobiet stał się społeczną normą, a system patrzył na to z obojętnością, bo było mu to wygodne. Tak wyglądało życie w cieniu czerwonego sztandaru, gdzie kobiece picie stało się narzędziem kontroli, zapomnienia i powolnego wyniszczania. Jeśli chcesz poznać jeszcze mroczniejsze fakty z czasów Związku Radzieckiego, koniecznie zasubskrybuj ten kanał i włącz powiadomienia.